Siemano widzowie, to kolejny odcinek z GTA 5. Oczywiście zaczynamy na czterech gwiazdkach policji. Nie pytajcie czemu. Ale jak widać, z tyłu jest bardzo źle. Musiałbym zgarnąć nowy samochód, więc dlatego musiałbym zabić jakiegoś tu NPC. No, dzięki za samochód. Więc tak. Zamierzamy nie mogę teraz powiedzieć. Przez pewny... No. Teraz mogę. Będziemy oczywiście grać w GTA Online. Jak nie widzieliście, to w poprzednim odcinku, to mam tu online. Dołącz do znajomych, to nie. Dołącz do członków, to nie. No, dołącz, no, po prostu tu w dalszej części odcinka może zagramy sobie w GTA Online. Ale teraz challenge będzie taki. Dzisiaj będzie challenge, a challenge będzie taki, że od teraz nie mogę zabijać NPC-ów. Od teraz. Nie mogę zabijać NPC-ów, a jak zabiję NPC-ta, to kończy się cały challenge i odcinek. I zasada jest jedna, że NPC-ów mogę zabijać, ale tylko gdzie to jest? Tylko polaryzatorem i innymi broniami też, ale muszę ich w taki sposób walnąć. Takie są zasady. Naprawdę mi się minęło. I taki właśnie będzie odcinek, że mogę zabijać jedynie z polaryzatora, strzelając z niego, a broniami to mogę tylko walnąć. Na szczęście mogę kraść samochody, bo tego nie powiedziałem na początku. I która fura by była tu idealna? Myślę, że ta.
Dawaj furę. O kurde, mogłem nie strzelać. Jest. Nie wiem co to, jaka to marka, a najlepiej by było znaleźć Lambo w tej grze. Lambo, no bo ono jest najszybszym pojazdem na fabularnym.
Your girl got bugs all over her
Więc najczęściej to się znajduje na... Znaczy, rzadko się znajduje to na parkingach, ale i są dwa rodzaje tego Lambo. Jedno ma 4 wydechy, jedno chyba 5 wydechów, no. A, i jeszcze mogę zrobić tak, że tu wchodzę, tu i tu. Ja se mogę zamówić taką furę, taką furę, Ferrari, takiego motora, takie coś, takie, takie, takie. To jest Ferrari. Gdzieś jeszcze, o, tu jest Lambo, kolejny motor, jakiś dziwaczny coś. I to z jednej misji 10 milionów jeszcze kosztuje. Coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego. I jakbym kupił to, to mógłbym pojechać do tego, jak to się nazywa, do Los Santos Coast i uformować ten samochód tak, że będzie miał 6 wydechów. Więc zamówmy sobie go. Kolor czarny oczywiście. Według ceny nie zamów.
Man, I love the internet. Porn and retail.
Prawie 8 milionów prawie chyba poszło. I zamówmy sobie jeszcze coś. Fajnie by było, jakby to było Bugatti. No właśnie to tu jest Bugatti. No. Oczywiście. Też w kolorze niebieskim może teraz być. No. Zamówione.
Jak to nie sprzedany? Na zakup nieudany. Nie masz miejsca na ten pojazd. Na szczęście kasy z tego nie straciłem. Dobra, i chyba tu będzie pojazd. Tu. Albo tu. Na razie sprawdzę tam. Bo od razu mogę jeszcze dwa miejsca sprawdzić. Ogólnie chciałbym to Lambo znaleźć. O, i właśnie o tym mówiłem. Takie coś. Widać, 5 wydechów. Nawet w moim ulubionym kolorze, czyli czarny. Ale oczywiście już nigdy nie jest najlepszy. O, co się zrobi? Wow. Kolejne Lambo! Z 5 wydechami. Normalnie to jest nienormalne. Ale też bym chciał znaleźć najlegendarniejsze auto w GTA 5. Ono jest najlegendarniejsze. To nie, teraz nie jadę w najlegendarniejsze. No chciałbym znaleźć najlegendarniejsze auto, czyli to jest auto, samochód, który jest żółto-niebieski. To jest chyba też Bugatti, ale chyba o mocniejszej mocy. Teraz się spełni. Nie, nie, to wysłowić nie umiem. Dobra. Zapomniałem, co właśnie chciałem powiedzieć. Dobra, tu jest fura normalna to była. A już jest nie ma, więc trzeba jechać tu.
Dobra, widzimy się zaraz. Dobra, chyba już jesteśmy w połowie drogi, ale widać, jak szybko jadę, więc dlatego widzimy się teraz. No, jak to szybko leci. No wy tego nie widzicie ogólnie, bo ja po prostu nagrywam z telefonu, więc teraz powinniście widzieć kilometry. Nie, nie teraz powinniście je widzieć. Czekajcie. Teraz powinniście widzieć kilometry. No. No oczywiście ja pojechałem źle, więc my oczywiście musimy zabrać. Dobra, jadymy, jadymy, jadymy. No cholera jasna, pasów nie mógł zapiąć. Jedziemy. W ogóle na tych terenach w ogóle na drodze, na pustyni, nie jeżdżą właśnie te Lambo. Oby się teraz misja nie włączyła. No jeżeli się włączy, to na spokojnie zrobię, ale z tym. Zobaczymy się zaraz. Oczywiście, tak jak zawsze. No i nie ma mojego samochodu, którego zamówiłem. Więc nie wiem, co z nim się stało. I oczywiście nie wiem, co robi tutaj. Nie wiem, co tu jest za pojazd.
Nie wiem. No na pewno. Jeżeli ten samochód się nie pojawi, to będzie mi przykro z powodu mojej kasy, prawie jest niecały milion. No jeżeli się nie znajdzie, to będzie źle. Z wydechu. Uuu. Dobra, teraz bym chciał zrobić rozpęd i wyskoczyć. Uuu. Koło mam wykrzywione? Kiedy? Ten samochód nie chce jechać. Ten samochód nie chce jechać. Nie wiem czemu. No koło blokuje oczywiście. Zaraz ono pęknie. I dlatego wy teraz... No kurde! Dobra. Dawaj ryj. Dobra, koniec. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.